Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku w końcu się wybrałem na lina. Pogoda jest w miarę fajna. Szybciej skończyłem dzisiaj w pracy. No i mówię co, jadę na ryby. Dwa razy ostatnio podnęciłem. I miejmy nadzieję, że coś złowię. Nie na marne wziąłem podbierak, że jak już weźmie, żeby go chociaż wyciągnąć i zrobić jakieś fajne zdjęcie. Oczywiście zakluczam WSK, bo ostatnio u nas grasują złodzieje. A taka WSK to raritas. Na lina jest tyle rzeczy, że to masakra. Dwie wędki, podbierak, karma i oczywiście pełen plecak rzeczy. Najgorszy mój problem, że dzisiaj zapomniałem gumniaków. I miejmy nadzieję, że będę suchy, bo to są moje buty robocze. Więc dzisiaj będę musiał mocno uważać. Dobra, widzimy się na pomoście. Jestem już na pomoście, zero fali. Jest fala, ale wieje w tamtym kierunku. No i tutaj, gdzie będę właśnie łowił lina, jest fajnie, nie ma fali. Co wątusia bardzo cieszy. Teraz wam pokażę, co skrywa mój plecak. Oczywiście kukurydza. Taka karma Magnum. Nie było innej, więc kupiłem na leszcza. Oczywiście białe robaki. Taki aromat na lina i karasia. Oraz oczywiście taki prowiant w płynie. Bo jak wiecie, żuberek przynosi szczęście. Co jeszcze mam? Szmatę, oczywiście jak gówno złowię. I mam taki pęczak ugotowany, który rozrobię właśnie z karmą i dosypię trochę kukurydzy. No i tak jak mówiłem, ten aromat na lina. Oczywiście wodę wylewam i wsypuję trochę. Nie za dużo, bo będę łowił na kukurydzę, żeby po prostu nie mieli za dobrze. Następnie dosypujemy karmę. Dosyć sporo, nie ma co żałować, żeby fajnie się robiło kulki. I teraz najważniejsza rzecz. Dobra, wystarczy. Troszkę wody, ale nie za dużo. I co? Mieszamy.
Dobra, zobaczymy, jak to fajnie pachnie. O kurczaki. Pachnie zaje fajnie. Następnie formujemy takie kulki. Najlepiej zrobić z całej karmy, żeby po prostu później się już nie brudzić. Ja sobie zrobię tak 3-4 kulki. No i co? Bierzemy pierwszą kulkę i rzucamy idealnie w miejscu, w którym będziemy łowić. O, zaje fajnie. Dobra, mamy już podkarmione. Teraz sobie poczekam tak 10 minut, żeby ta drobnica wszystko pojadła, żeby mnie po prostu nie denerwowała, jak będę łowić. A w międzyczasie sobie otworzę. Tak się prezentuje mój zestaw na lina. Tutaj mamy stoper, spławik 4 gram. Następnie ołów przelotowy. Wtedy krętlik. Następnie taki haczyk. Grunt mam ustawiony tak 20 cm od dna, ponieważ mam bardzo muliste dno. I żeby po prostu kukurydza i robaczek, o, nie leżał na dnie, tylko tak 10-20 od dna. Mam założoną kukurydzę i 4 robaki. No i co? Robimy pierwszy rzut. Najważniejsze, żeby pierwszą rybę nie zerwać. Dlatego mam ze sobą podbierak. Bo jak zerwiecie pierwszą rybę, to po prostu jest pech na cały dzień. Lin już zaczął żerować. Mam spławik idealnie tam, gdzie jest piana. A to dlatego, żeby mieć jak największe szanse, żeby właśnie dziada złowić. Mam nadzieję, że podbierak przyniesie mi szczęście. No i właśnie mam żuberka. A jak jest żuberek, to jest ryba. Ciekawe, co wątuś pierwsze złowi. Czy to będzie lin, czy to będzie leszcz, czy jakaś zasrana wzdręga. Jak łowicie na lina, to najlepiej napluć po prostu na robaki. Tak robili kiedyś starsi ludzie, nasi dziadkowie. I to ponoć przynosi szczęście. Teraz mam pewność, że złowię ładnego prosiaka. Pierwsza ryba, taka wzdręga.
Całusek. I oczywiście wraca do wody. I po to wziąłem tą szmatę, żeby po prostu wycierać ręce, bo ryba nie lubi naszego zapachu. I po prostu trzeba się wycierać, żeby nie odstraszać ryb. Że jak do 7 nie złowię lina, to po prostu 7:30 i wąsus jedzie do domu. Kurde, patrzcie, oskubali mi kukurydzę. Najlepiej wybierać taką kukurydzę, która jest twarda. Wtedy po prostu ta drobnica tak szybko jej nie oskubie. Miejmy nadzieję, że coś złowię, bo znowu będziecie pisać, że jestem czereśniak i amator i nie umiem łowić. Ale wąsus jest zawodowiec i dzisiaj wam pokażę ładnego prosiaczka. Teraz próbuję dziada przechytrzyć i po prostu założyłem dwie kukurydze, no i trzy robaki. Maj to jest taki najlepszy okres na lina, ponieważ lin teraz mocno jest głodny i żeruje, ponieważ niedługo idzie na tarło i dlatego najlepiej bierze. Tak od połowy maja do początku czerwca jest najlepsza pora na lina, przynajmniej na moim jeziorze. Nie wiem, jak to wygląda na waszym. A jak przyjdzie po prostu czerwiec, to już lin pomału mniej żeruje. Już złowicie na przykład 1, 2, już nie złowicie 7 sztuk, tylko po prostu sporadycznie. Bo dzisiaj wam obiecuję, bez lina nie wracam do domu. O, mamy coś pięknego. Zobaczcie, co złowiłem. Pierwszy lin tego sezonu. Taki piękny linek, nie za duży, no ale ważne, że pierwszy jest. Nie zerwał się, czyli będzie udany sezon. Linek mierzy 37 cm, o, żeby nie było. Taki nieduży, więc wlatuje do wody. Całusek i wraca do wody.
Papalinek, płyń po mamusie, bo ja liczę na takiego lina 3 kilo. Może 4. Dawaj. Lin ma to do siebie, że o, widzicie, zostawia po sobie taki śluz. Dlatego jest taka niezbędna właśnie szmata na ryby. Lin skusił się na dwie kukurydze i 3 robaki. Tak sobie dukał, dukał, był niechętny. Smakował, czy wąsuś go nie chce otruć. Ale w końcu połknął. No i ładny pierwszy linek się melduje. Teraz już wiem, jaki ustawić dokładnie grunt. Bo trzeba wyczuć po prostu grunt. Bo trzeba po prostu wyczuć grunt. 5 cm czy 10 to jest bardzo duża różnica. No i wiem, że muszę założyć po prostu dwie kukurydze i 3 robaki. No i wtedy na pewno jest lin. Nie no, zobaczcie tylko, jaka piękna pogoda. Słoneczko zachodzi, zero fali. Tylko szkoda, że lin słabo bierze. Zrobiłem jak na razie jednego. Jeden się zerwał. No ale jest godzina dopiero 19:30. Więc jeszcze trochę czasu przede mną. Tylko zobaczcie, jak tu pięknie wygląda. Słoneczko już pomału zachodzi. Tylko wkurzają mnie te, o, muchy. To jest mój spławik, o, widzicie? Jak fajnie tam bąbluje. No ale jak na razie, o, zobaczcie, jak lin bąble puszcza. No ale jak na razie to nie chce chłopak chapnąć. Może mi się teraz uda uchwycić branie. Poczekamy, zobaczymy. Kolejny taki mały linek. Miały być większe, a są coraz mniejsze. Zobaczcie, jak pięknie zapięty. Zmierzymy tak na szybko dziada. Ma ile? 23. Oczywiście buziak na szczęście. O, i wypuszczę go sobie tutaj dziurą. Pa, pa. Kurczę, zobaczcie, jak mi dziad poplątał zestaw. Co za frajer. Dobra, robi się późno. Zawijam do domu. Zostało mi trochę karmy. Więc sobie podnęcę, żeby było na jutro.
Została mi też kukurydza. Kukurydzy nie ma co żałować. Oczywiście puszkę bierzemy do domu, nie zaśmiecamy. Ten pomost ledwo co się trzyma, zobaczcie, o. Normalnie strach tu łowić. O, zobaczcie, jaka ławka. Poziomu tu nie ma za cholerę. Kurde, ale zobaczcie, ile muszę mieć sprzętu w ogóle na lina. To nie jest tak jak na szczupaka, biorę wędkę i lecę na ryby. Na lina muszę mieć, o, podbierak, wędkę, wiaderko, karmę. Wąsuś jest taki amator, że ma nawet ślicówkę połamaną. Mnie nie obchodzi, na co łowię, ważne, że są efekty. Nie liczy się sprzęt, tylko technika. A Wąsuś nie jest amator i umie łowić liny, nawet na złamaną wędkę. Dzisiejszy wypad na lina zaliczam za udany. Złowiłem dwa liny, jednego zerwałem, jeden większy, drugi mniejszy, taki pistolet jak szczupak. Dzisiaj to był mój taki pierwszy wypad na lina, więc jak na pierwszy raz to może być. Ważne, że nie złowiłem takie coś, czyli zero. Jeśli Wam się spodobał taki film i chcecie więcej wypadów, jak łowię liny, dajcie łapkę w górę, subika, fajny komentarz i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Nara, bu!